Cześć, witam. Madri na swoim kanale ostatnio omawiała książkę francuskiego pisarza Didier Eribona pod tytułem Powrót do Reims. O człowieku, który wyrwał się z małego miasteczka, wyjechał w świat i teraz do tego miasteczka powraca i co z tego wynika. Tak wynikało z filmu Madri, bo książki nie czytałam, ale słuchając tego filmu, oglądając ten film, przypomniałam sobie, że my w polskiej literaturze również mamy taką książkę o powrocie do małego miasteczka. To jest Edward Redliński. Tutaj akurat mam dwie jego książki w jednym tomie, czyli Konopielkę, bardzo znaną i sfilmowaną, oraz Awans. I właśnie ten Awans przedstawia następującą historię. Z małej wsi, zabitej dechami, takie jak taplary z Konopielki, wyrusza w świat Marian Grzyb. W świat na studia. I kiedy wreszcie te studia kończy, powraca do swojej wsi, która nazywa się Wydmuchowo. Nazwa nie jest przypadkowa, jak widzicie. A więc wraca do Wydmuchowa i zastaje je niezmienione. Wszyscy są tacy sami jak kiedyś. Mówią gwarą, mazurzą, chaty kryte strzechą, brak elektryczności. No i Marian nie może sobie na to pozwolić, żeby tak dalej miasteczko wyglądało. Tym bardziej, że jest natchnięty duchem przemian. Duchem przemian, czyli parciem ku nowoczesności. Tę nowoczesność wdraża najpierw we własnej rodzinie po powrocie. Do własnych rodziców mówi tak: dobrze, zgodzę się u was kwaterować, ale będę osobą urzędową. Nie będzie mi tu żadnych synecku, Maniuś. A pamiętasz, jak ty był maluśki? Będziecie się zwracać do mnie per panie magistrze, a ja do was panie Grzyb i pani Grzybowa. Za wyżywienie i pokój będę wam płacił. Będę płacił, ale też będę wymagał. Pierwsze wymaganie to jest usunięcie z jego pokoju wszystkiego, co się kojarzy z ludowością, czyli poduchy, świątki. Pokój ma być nowoczesny. Marian powraca do Wydmuchowa, by zostać tu nauczycielem. No i kiedy obejmuje tę swoją funkcję, wdraża dzieci, a potem wszystkich mieszkańców do pędu ku nowoczesności. Takie hasło zawiśnie w sali szkolnej. Zbudujemy Wydmuchowo nowocześnie, postępowo. I ten postęp To jest wprowadzenie elektryczności, która całkowicie zmienia wieś. Przedmiotem, który działa na wyobraźnię wydmuszan, to jest telewizor. W tym telewizorze zobaczą bowiem zupełnie inny świat, innych ludzi. I Marian im przedstawia wizję, że oni też takimi ludźmi mogą być. Wydmuszanie więc ruszają ku nowoczesności z jednym wyjątkiem. Jest wśród nich jeden gospodarz, który nie chce być nowoczesny i on nazwany zostaje Zakałą, a jego zagroda to skansen. Wydmuszanie budują nowoczesny ośrodek wczasowy. Ośrodek, w którym no, nowoczesne potrawy, nowoczesność w domu i zagrodzie. Przybywają do tego ośrodka pierwsi wczasowicze i cóż się okazuje? Że ci wczasowicze, jak mówi jeden z nich, już wam cytuję, jak mówi jeden z nich, są tu znudzeni. O, dość mamy tego luksusu, fasolek bretońskich, jazzu w puszczy, plaży strzeżonej, tej rywiery zafajdanej. Przyjmijcie nas na siano. Masowo podążają do Zakały i tam mają to, czego oczekiwali, a więc siano, mleko prosto od krowy i wszystko to, z czym kojarzy im się wieś. Taka konwencjonalna wieś. Wieś, jak mówię, zabita dechami. Tutaj przypomina mi się scena z filmu Nie ma mocnych, kiedy to Kargul i Pawlak wysyłają list do Stanów Zjednoczonych, chcąc się pochwalić, mają. Pawlak fotografuje się z telewizorem na parapecie okiennym, bo mówi, mamy się czym pochwalić. Natomiast Kargul, wprost przeciwnie, wysyłając list do Polonii, chce im przypomnieć dzieciństwa, więc fotografuje się w stroju chłopa pańszczyźnianego, co wzbudza oczywiście u Pawlaka złość. Tak jest też w tym przypadku. Cała wieś zła na Zakałę była, ale teraz widzi, co się dzieje. Turyści od nich uciekają, a idą do Zakały, aby pokosztować tak zwanej, jak im się wydaje, prawdziwej wsi. No i nie ma obiecanych zysków, obiecanych pieniędzy. Ośrodek stoi pusty, wieś nienawiścią zwraca się do naszego Mariana, tego orędownika postępu i widzi, że jest tylko jedno wyjście. Dać turystom to, czego oczekują, czego się spodziewają, czego chcą, a więc wieś polską, tradycyjną, Wieś świnobicia i mordobicia, wieś braku higieny i braku elektryczności. Taką właśnie wieś prymitywną. Tu mi podzwania nasz Gombrowicz z jego brataniem się, gębą, a nawet księżycem, który się w pewnym momencie pojawia. No i cóż, ta wieś, czyli mieszkańcy wsi, szybko likwidują przejawy postępu, a więc niszczą słupy elektryczne, młockarnie, no, doprowadzają wieś do stanu przedelektrycznego. I wtedy, gdy pojawiają się turyści, są taką wsią zachwyceni. Ale są też troszeczkę zaniepokojeni. Oto jeden z dialogów właśnie turystów. Są jeszcze na świecie ludzie szczęśliwi, autentyczni. A mnie, poznałem głos melancholika, a mnie coś się widzi, że oni udają. Coś ty udają? Jacyś tacy, a o którym udawaniu mówisz? O tym dla nas, czy między nimi? Nie udają, patrz, jacy są żywiołowi, spontaniczni. Kiedy ta ich spontaniczność jakaś taka. A więc turyści zaczynają coś zauważać. Wydaje im się, że ta wieś nie jest autentyczna. Ale czy na pewno? Oto dialog Mariana z Malwiną. Malwina symbolizuje taką właśnie wiejską dziewuchę, taką Jagnę z Wydmuchowa. Czy nie mierzi to wszystko? Spytałem. Co? To udawanie. Oj, Marian, Marian, westchnęła. Nie bądź taki serio, przecież oni też udają. Kto? Wczasowicze. Udają, że nie wiedzą, że my udajemy, więc wiedzą? Zbaraniałem. No to po co to wszystko? Po co? Jak to po co? Westchnęła. Coś trzeba robić. Podaż i popyt, wydawałoby się, to jest to, to jest to, no co na rynku się sprawdza. Więc nasz Marian przechodzi ewolucję, ewolucję wewnętrzną, Wydmuchowo przechodzi ewolucję, wszystko ewoluuje. Ktoś ten właśnie wykształcony wraca do siebie. Książka Redlińskiego obfituje we wspaniałe dialogi. Dialogi ironiczne, dialogi no dowcipne. Jedna z moich ulubionych rozmów jest taka. Ech, magister, magister, westchnął sołtys. Szkoda czasu na gadanie. Wynik i tak przesądzony. Czyż nie jesteśmy ludźmi inteligentnymi?
To co, że jesteśmy? A to, że człowiek inteligentny to taki, który umie uzasadnić wszystko. Nawet świństwa? Zwłaszcza, zaśmiał się sołtys. I stąd może taki pęd do oświaty. Czyż nie wspaniały dialog? A awans Redlińskiego zawiera takich dialogów więcej. Naprawdę polecam na wakacje przed wyjazdami, bo nieważne, czy jedziecie do Grecji, czy gdzieś tam i szukacie autentycznych, ludowych, tradycyjnych, no właśnie, tradycyjności w tych państwach, również w Polsce, może sobie trzeba zadać to właśnie pytanie, które zadaje Redliński. A może udają? Dziękuję. Do zobaczenia.